Cześć, witam was w krótkim odcinku informacyjnym. Yy, na razie będzie trochę przerwy. O, co będzie? Na razie będzie trochę przerwy w filmach. Nie będzie filmików jakiś mniej więcej tydzień, może trochę dłużej. Yy, nie jest to spowodowane wakacjami, jest to spowodowane tym, yy, że doty-, dotychczas nagrywam telefonem. No i jak, jak z, yy, możecie, mogliście się zorientować, ta jakość była bardzo słaba. No, no po prostu y, słaba była, ale mm, za niedługo, no nie wiem, czy za tydzień, czy za dwa tygodnie, może nawet za trzy, do czasu, gdy mama i tata y, kupią mi laptop, bo za niedługo właśnie będą kupować, to wtedy na właśnie na ten laptop y, ściągnę sobie jakiś fajny program do, może do montowania mnie, bo montować y, tak bardzo, tak bardzo, y, montować aż tak bardzo, y, no, no nie trzeba, ale jakieś do nagrywania. I no i przez to będą więcej gier, bo będę miał nowego laptopa. Teraz miałem stary komputer, co żadnej gry nie da się zainstalować, dlatego tylko nagrywam z Hero Zero. Yy, czemu? Yy, bo, yy, możecie też się zapytać, że mogę przecież... O, ja cię... Yy, możecie też się zapytać, że mogę przecież nadal nagrywać telefonem, ale niestety yy, na moim telefonie mam dosyć dużo gier i dużo... Yy, ten, no i mam du-, dużo, <laughs> dużo filmów i jakichś zdjęć takich pamiątkowych. Yy, przez co yy, przez co mam mało pamięci, żeby nagrywać i mogę maksimum jakieś pięć minut nagrywać. Tak więc, tak więc nawet jeśli bym mogła, to, to i tak bym nie, nie, nie mogłaby takiego krótkiego odcinku, bo jakoś po prostu nie potrafię nagrywać. O, właśnie zaczęło padać, muszę pod dach się schować. Yy, więc myślę, że to docenicie. E, przysięgam, no przysięgam. E, obiecuję wam, że, e, że e, jak, jak już tylko e, e, pojedziemy z, pojadę z rodzicami, mój brat też wtedy będzie miał, więc pojedziemy e, razem e, e, kupić te laptopy, to wtedy e, na pewno odcinki będą nawet codziennie, można dwa razy dziennie i, na, i naprawdę będzie, będzie, będą, będą gry z Hero Zero, z Bubble, z Agario, z Slither i O, jeszcze jakieś e, inne, nie tylko przeglądarkowe. Zależy, czy się będzie dało ściągać. Mamy zamiar się nagrywać z Wolf Teama, e, może z, z C S A zobaczę, czy, no, no i z innych takich e, fajnych gierek, tak więc no, przepraszam was za to, że parę, że tam z dwa, dwa tygodnie nie będzie odcinków. Być może, że jakiś jeden się odcinek pojawi, może dwa, ale to taki to. No tak więc no, na razie robię przerwę. Bądźcie cierpliwi, a na pewno przyniesie to skutki. Tak więc elo.